Dobry wieczór, witamy wszystkich na naszym kanale Audio Azyl.
Dobry wieczór. Ostatnio obchodziłem urodziny i stąd też ta okazja, aby zaprezentować sprzęt, który otrzymałem w prezencie urodzinowym.
Firma, twoja ukochana firma Sony. A wiesz, co znaczy Sony? Od czego wzięła się nazwa Sony?
Nie wiem.
Od łacińskiego słowa sonus znaczy dźwięk. I zaletą tej nazwy jest to, że w każdym języku wymawia się tak samo.
A to ciekawe, nigdy się nad tym nie zastanowiłem, ale zawsze mi się ta nazwa bardzo podobała. Od dziecka jest to moja ukochana firma, która jak żadna inna miała okazję mnie tyle razy zawieść. Poczynając od Walkmanów, kamer, magnetowidów, oczywiście amplitunerów czy magnetofonów. W zawodzeniu firma Sony mnie nigdy nie zawiodła, ale mimo wszystko bardzo ją kocham i bardzo, bardzo chętnie zbieram egzemplarze tej marki. Mamy w muzeum dużo różnych egzemplarzy firmy Sony. Ale wróćmy może trochę do jej historii. Kto ją założył i kiedy?
O, i tutaj dla mnie trudne zadanie. Japońscy inżynierowie, badacze naukowi, biznesmeni, pan Ibuka i pan Morita założyli w Tokio firmę w 1946 roku. Firma początkowo była instytutem badawczym, ale utrzymywali się głównie z drobnych usług serwisowych. Później zaczęli produkować systemy telekomunikacyjne, woltomierze, aż przełomem dla nich i sukcesem były lata 50., kiedy to firma wprowadziła na rynek magnetofon taśmowy w 1950 roku oraz w 1955 bardzo popularne radio tranzystorowe.
No i właśnie, tutaj niespodzianka. Ze względu, że już tak ładnie o tej firmie mówimy, pokażemy Państwu radyjko, co jest prawda z 68 roku, ale ośmiotranzystorowe stare radio Sony na jedną bateryjkę. Co ciekawe, jak wygrzebałem je, dosłownie tak mogę to określić, w kartonie na jakiejś giełdzie staroci, kosztowało chyba złotówkę, czy coś takiego, to z rozpędu poszedłem od razu, zaniosłem je do naprawy.
Wow.
Wyszedłem z założenia, że na pewno jest popsute, bo jest bardzo stare. I zaniosłem, mówię, to radio powinno działać. W naszym muzeum powinno stać i powinno grać. Po tygodniu poszedłem po odbiór, a pan się mnie zapytał, ale co ma naprawić, przecież to radio jest sprawne. Czyli to jest jedyna rzecz Sony, którą kupiłem tak starą i która faktycznie działała, nie potrzebowała żadnej ingerencji.
Więc zrobimy zdjęcie, umieścimy je.
Tak, jest to model 2R21.
Tak jest, tak jest. Bardzo ciekawe urządzenie, stare, ale w naszym muzeum oczywiście musiało znaleźć swoje miejsce. Cóż, firma Sony mogłaby się pochwalić innymi wynalazkami, jak...
Tak, oczywiście Twoim kolejnym ulubionym wynalazkiem to jest z 1979 roku przenośny odtwarzacz kasetowy, czyli Walkman tak zwany.
Tak. Jestem wielbicielem Walkmanów. Całe dzieciństwo spędziłem ze słuchawkami na uszach, naprawiając tego Walkmana wielokrotnie, bo no, był mocno używany codziennie. Pamiętam te polskie baterie paluszki, które po 20 minutach potrafiły się rozładowywać, więc trzeba było je nosić całe kieszenie tych paluszków, ażeby tego Walkmana przez całe popołudnie, powiedzmy, słuchać. Piękne czasy.
Ale to było bardzo trendy, jeśli ktoś szedł ulicą z Walkmanem w uszach.
Tak.
Każdy marzył o tym, żeby posiadać jeden, przynajmniej jeden taki sprzęt.
Tak, to prawda, to prawda. Wtedy na całe miasto były może dwa.
Tak.
To jest prawda. Ale wracamy do naszego prezentu urodzinowego, którym jest amplituner STR V4L. Rok 78, 9, coś takiego. Czyli era Walkmana. Można powiedzieć, że w tym samych latach został tak, nasz gość, nasz prezent.
Dokładnie, w tych samych latach pojawił się na rynku nasz gość.
I co można o nim powiedzieć? Na STK. Dwa STK w środku, 2 razy 50 W. No i oczywiście to, co jest moim ulubionym tematem, konturek, którego praktycznie nie słychać. Radyjko odbiera ładnie,
Zawarty w magnesiach magnez wspomaga pracę mięśni, razem z witaminą B6 przeciwdziała zmęczeniu i wspiera funkcje psychologiczne.
nawet jest stereofonia. Bardzo, bardzo ładnie. Jak na nasze warunki tutaj, pod tą antenką, to niektóre w ogóle nie łapią stereofonii albo tylko szumią. To radyjko faktycznie odbiera, więc jego czułość nie jest wcale taka zła. Mamy dwa wychyły, które w takt muzyki się poruszają oraz oczywiście jeden, który wskazuje sygnał radiowy. Kolor zielony nie jest całkiem oryginalny, bo żarówki są wymienione, ale moim zdaniem jest dużo ładniejszy niż ten, który był poprzednio. Więc przy tym kolorze na pewno pozostajemy, nie będziemy tutaj nic zmieniać. Żarówki są nowe i tak pozostanie. Możemy podłączyć oczywiście magnetofon, który za chwileczkę zaprezentujemy, gramofon oraz mamy jeszcze stacje radiowe długie, średnie. No i to w zasadzie byłoby z wyposażenia tego amplitunera wszystko. I zapomniałem wspomnieć, 5 stacji do zaprogramowania. Tu pod tą klapką właśnie możemy te stacje sobie programować. 14,5 kg, ciężki sprzęt. Dla mnie bardzo, bardzo cenny, bo nie tylko, że prezent urodzinowy, ale zawsze chciałem mieć ten amplituner.
bo on mi się zawsze bardzo, bardzo podobał. I jakoś nigdy nie było okazji go gdzieś trafić. Teraz akurat była mała wycieczka i tak się złożyło, jak się potem dowiedziałem, że go otrzymam. Więc cieszę się bardzo, stąd ten filmik dzisiaj i oczywiście druga okazja, ten magnetofon. Dlaczego on jest taki ważny? No może tylko dlatego, że bardzo długi czas stał na najwyższej półce, tak, w muzeum i trzeba było dzisiaj drabinkę wziąć, zdjąć go.
Przy półeczce.
Postanowiłem zaprezentować tutaj te obydwa sprzęty razem, bo nie wiadomo, czy będzie okazja pokazać ten magnetofonik z czymś jeszcze. A tutaj tak sobie pomyślałem, że będzie ładnie wyglądał, a że kupiłem go też na giełdzie staroci, no też już nie wiem, 10 lat temu, czy coś takiego, no to koszt jego wynosił wtedy 25 zł. Dzisiaj już bym go za 25 zł na pewno nigdzie nie znalazł, ale wtedy były te sprzęty naprawdę bardzo tanie. I co ciekawe, on gra. Zdjąłem go z półeczki dzisiaj. Myślałem, że już może nie odpali, bo długi czas był nieużywany, a tu niespodzianka, sprzęt gra. Co prawda nie przewija, już pasek jest na wykończeniu, ale jeszcze odtworzyć dał radę. Mamy dwa piękne wychyły, duże. Rzadko kiedy można spotkać magnetofony z tak dużymi wychyłami, co jest oczywiście bardzo ładne i bardzo ładnie się wieczorem prezentuje, jeżeli włączymy tylko klawisz nagrywania, puścimy mu sygnał z amplitunera i wtedy bardzo pięknie te wychyły tutaj chodzą jakby w funkcji nagrywania. Mamy tutaj limiter, który przy nagrywaniu, jeżeli go włączymy, nie pozwala nam nagrania przesterować. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. Długi czas kasety nagrywaliśmy używając tego magnetofonu jako pośrednika. Właśnie przy tym włączonym limiterze nawet się to bardzo fajnie sprawdzało. Jednej gałeczki nam brakuje od samego początku. Nigdy jej się nie udało odnaleźć. No, być może kiedyś się dotoczy. Najlepiej by tak właśnie było, ale no na razie jej jeszcze nie ma. Sprzęt ma Dolby NR oraz obsługuje kasety normalne i żelazowe oraz chromy. Te trzy rodzaje kaset możemy sobie tutaj włożyć i ten sprzęt Możemy ustawić pod każdą kasetę odpowiednio. No cóż, są to lata, tak jak już wspominaliśmy, koniec lat 70. Sprzęty naprawdę już wiekowe, ale obydwa zachowane w bardzo ładnym stanie. Ja jestem szczególnie dumny właśnie z tego prezentu. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za ten prezent. Pozostanie w muzeum, cokolwiek by się nie działo, ten sprzęt pozostanie. Jest związany z moim sercem już do samego końca. I bardzo się cieszę, że trafił się to właśnie ten sprzęt, a nie inny, bo każde urządzenie marki Sony sprawia mi bardzo, bardzo dużą radość.
To może jeszcze wspomnimy o tym, że Sony wyprodukowało, wypromowało również inne znaki towarowe, takie jak Discman, takie jak Trinitron.
Tak jest. O właśnie, Trinitron. To był kineskop Trinitron w telewizorze, to było fenomenalne. Tą reklamę to bardzo doskonale pamiętam. I każdy chciał mieć zawsze Sony Trinitron.
Sony Trinitron, tak.
Tak, tak.
Minidysk również.
O, oczywiście. Minidyski Sony posiadamy, zaprezentujemy na pewno. Bardzo ciekawe rozwiązanie, dużo ciekawsze moim zdaniem niż płyta CD. No oczywiście nie wypał ze względu na cenę. Cena była zbyt wysoka, dlatego się to prawdopodobnie nigdy nie przyjęło.
Firma również jest autorem konkurencyjnego do VHS systemu nagrań wideo Betamax.
Tak, tak. I też były to bardzo ciekawe rozwiązania. Oczywiście też się nie przyjęło. Firma Sony zbyt dużego szczęścia do tego nie miała nigdy. Ale ja przypuszczam, że to właśnie było związane z cenami, z którymi wchodzili na rynek. No to od razu było to tak drogie, że ciężko było się przebić z tą ceną do ludzi, aby to kupili. Więc wybierali tańsze rozwiązania, takie właśnie jak płyta CD, czy ewentualnie właśnie tutaj kaseta VHS. Stąd też taki jakby no, niedosyt, że ten sprzęt był taki bardzo niszowy. Mało kto nawet o nich słyszał, nie? Że było kiedyś coś takiego jak Betamax, czy ewentualnie minidysk. To prawda.
Jeszcze można wspomnieć o tym, że była współtwórcą standardu płyty kompaktowej.
Tak, razem z Philipsem.
Współpracowała z różnymi firmami, producentami, akurat tutaj z Philipsem.
Tak. No ich mechanizmy były w bardzo wielu sprzętach montowanych różnych marek. No, trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o odtwarzacze CD, to firma Sony wyprodukowała ich bardzo dużo, bardzo różnych modeli. Także no, w tym temacie to poszli naprawdę bardzo szeroko. Ale no cóż, tak jak mówiłem, z firmą Sony łączy mnie bardzo dużo, zwłaszcza dużo napraw, dużo, że tak powiem, wspomnień.
I tak już pewnie z tą firmą pozostanę na zawsze zaprzyjaźniony. To chyba byłoby na dziś na tyle.
Pozwól, że jeszcze raz złożę Tobie najlepsze życzenia urodzinowe.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Zapraszamy do oglądania naszych filmów, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do miłego zobaczenia w naszym kolejnym filmie.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Dziękujemy. Pozdrawiamy.